Tędy. Chyba jest jakaś droga.
Zaraz zrobię przejście. Podoba ci się ta wolność? Ojciec wreszcie nie patrzy ci na ręce.
Cóż... No tak. Jest inaczej niż wcześniej. Ale w dobrym sensie. Chyba musimy się dostać na ten klif. Tak myślę, że...
Myśleć!
To fajniejsze, kiedy się spodziewasz.
Więc jesteśmy blisko?
Może. Sprawdzę to.
Nic prostszego. Potrzebuję większego wyzwania.
To, że... Mam nadzieję, że między tobą a Sif i Tryt wszystko się ułoży.
Cóż, lepiej mieć nadzieję niż myśleć. Zawsze coś.
To tu.
Patrz.
Uff, było blisko. Dzięki, Torze.
Nie mogliśmy stracić matki.
Loki, wspaniale. Stoimy u progu wielkich rzeczy. Dokonaliśmy tego razem.
Nie ma za co.
Przepraszam. Jesteście tu, bo...
Jego ojciec zabił Heimdala. Forseti ma dowód, brać go.
Nie. Zostawcie go, zabraniam wam.
Mówiłeś, że już nie będzie rozlewu krwi asów, że liczy się tylko rodzina. Czy to przypadkiem nie ma być zemsta za to, że on tu jest? Wpakował w tarapaty twoją wnuczkę. Zgnębił twojego syna.
To nie Loki zabił Heimdala, lecz jego ojciec. Twoja córka jest duża i popełnia własne błędy, a twój małżonek znów zagląda do kieliszka na własne życzenie. Możesz iść! Wy dwie do mnie.
Nie widzisz, co się dzieje? On nas w ogóle nie chroni. Magni, Modi, nasi chłopcy. Opowiadaliśmy im bajki przy ognisku. Pamiętasz? Rzeźbiliśmy im drewniane koniki. Zabawy i śmiechy trwały aż do zmierzchu, a oni zasypiali nam w ramionach. Wszechojciec wciągnął ich w swoją grę, tak jak wichura porywa suche liście. I co to dało? Co się stanie z Trynd?
Ty zabijasz mi synów. Sypiasz w ich łóżkach. Nastawiasz ojca przeciwko mnie i córkę.
Naprawdę nie wiem, o co chodzi.
Wiesz co? W końcu mnie olśniło, czego cię nauczę, Jotunie.
Oby Sindri się nie mylił. Chwerki! Sindri! O, ty to się znasz na uciekaniu.
Atreusie.
Dobrze cię widzieć, chłopcze.
Uciekłem w ostatniej chwili. Chyba spaliłem za sobą mosty. Czekaj, co tu robiliście?
Sindri powiedział, że w razie kłopotów trafisz tutaj.
O, już myślałem, że zwiedzacie beze mnie.
Nie, chłopcze. Twój ojciec się martwił. Ale skoro już o tym wspominasz...
Mimirze.
Bracie, błagam, w domu czeka tylko tłok i napięcie. Pamiętasz, jak nasza trójka ganiała za przygodami?
Odkładając nieuniknione.
Właśnie!
To nie taki zły pomysł. Chcę wszystkim pokazać maskę, ale to może poczekać. No hej, wróciłem!
Podziałało! Wróciłeś!
Pójdę po Tyra.
Wrócił!
Przyjdź do stołu, kiedy będziesz gotowy.
Ach, widzicie? Mówiłem, że klucz go tu sprowadzi.
Bo stuknąłeś w niego młotkiem? Magia krasnoludów jest absurdalna.
Co nie? Lunda kiedyś wykuła mi napierśnik ze szczeknięć psów.
Wróciłeś.
Ciągle nie mogę tego rozgryźć.
Jesteś cały?
Tak. Oby uwolnienie jej mocy było tego warte.
Masz ją. Co ci pokazała?
Nie zdążyłem jej użyć. Dowiedzieli się o Heimdallu. Musiałem wiać. Ale przynajmniej Odyn jej nie dostał.
Ale jeśli nie poznałeś odpowiedzi, to po prostu ukradłeś największy skarb Odyna. Po tym, jak twój ojciec zabił jego sługę. Nikt nie jest bezpieczny, nawet tu.
Więc nie mamy wyboru. Znajdźmy Surtra, zadmijmy w Gjallarhorn i pokonajmy Odyna. Teraz!
W ramach obrony spopieliłabyś wszystkie dusze w Asgardzie?
On miewa własne pomysły, czy tylko szkaluje cudze?
Najlepszy plan masz pod samym nosem.
Nie potrzeba nam Odyna. Sami zakradniemy się do Asgardu i jej użyjemy. Zyskamy wiedzę, dzięki której powstrzymamy przepowiedzianą wojnę.
Wybacz, że przerywam, ale przecież nie macie jak się tam dostać.
Przecież mają cały ten róg.
O, więc sądzisz, że zakradną się do Asgardu, dmąc w róg, który słychać we wszystkich światach?
Nie, że pocałujesz moją siną dupę.
Proszę, pomyślcie o tym.
Ta maska. Obietnica łatwego rozwiązania. Znam to. Droga na skróty ma swoją cenę. Atreusie, nosiłeś ją. Co myślisz?
To nasza szansa. Najwyżej będziemy mieć coś, czego chce Odyn. A może, jeśli naprawdę da nam odpowiedzi, pójdziemy własną ścieżką i nikt już nie umrze.
Świetnie! To teraz jazda do Asgardu!
Wiem, że byłem dla was ciężarem. Zachodziliście w głowę, po co wyciągnęliście mnie z celi. Ja również. Teraz już wiem. W końcu się na coś przydam. To jest mój cel. Ten ostatni raz podniosę swoją włócznię i to ja zabiorę was do Asgardu.
Przepraszam, ale skoro wiesz, jak się tam dostać, dlaczego żeś się nie zająknął przez tyle kurwa czasu?
To całkiem słuszne pytanie, bracie.
Ty znałeś sposób?
Czekała nas tam śmierć. A Loki musiał najpierw odkryć swoje przeznaczenie. Oto ono. Zwieńczenie naszych starań.
Jeżeli się tam dostaniemy, zamierzam dopaść Odyna.
Nie powstrzymam cię. To też jest ważne.
Słusznie, bracie. Jeśli maska nie załatwi sprawy, przynajmniej go zaskoczymy.
To mi graj.
A więc do dzieła, byle szybko, zanim się zorientuję.
Nienawidzi niespodzianek.
Poczekaj no, panie Dryblas. Najpierw chcę usłyszeć więcej o tej nowej drodze do Asgardu, dobra? Gadaj!
To prastara droga, stąd tam nie dotrzemy.
No to skąd?
Zabiorę swoje rzeczy i wam pokażę.
Ty nie masz żadnych rzeczy. I dokąd się wybierasz z tą maską?
Brok!
Należy do dzieciaka. Zasłużył na nią. Ty potrafisz co najwyżej robić lurowate zupy.
Brok, wszystko gra.
Właśnie, że nie. Nic tu nie gra. Przecież to wszystko normalnie się kupy nie trzyma. No i w ogóle to po kiego grzyba nazywacie Lokim? Wiesz, że nie tak ma na imię. Hej! Coś do ciebie mówię!
Czy ty się nigdy nie zamykasz?
No nie do wiary.
Odyn!
Puszczaj chłopaka i zmierz się ze mną!
Powiedz bratu, żeby rzucił maskę, a może to zrobię.
Nie ruszaj się.
Frejo!
Jeśli zginie,
<laughs> No, no. Nie taki był mój plan, ale jeśli zginie, odpłaci mi za Heimdala. Szczerze mówiąc, to niska cena.
zabiję cię. To jest mój plan.
Jak miło znów cię zobaczyć.
Frejo! Proszę!
Przecież nam się nie rozdwoisz, fryk. Hej, wy też się nie ruszajcie, żebyście nie żałowali.
Żałuję wielu rzeczy. Zabicie cię nie będzie jedną z nich. Puszczaj go!
To ja wydaję rozkazy, jasne? Oddawaj maskę! Już! Szkoda słów. Jednak mamy wojnę.
Proszę, uratuj go. Musisz. On nie może. Nie możesz. Może wrócę do jeziora i...
Przestań. Wiem, co żeś zrobił. I wybaczam ci. Ale musisz przestać. Musisz odpuścić.
Brok.
Przez cały czas?
To... Co teraz zrobimy?
Teraz zabijemy Odyna. I każdego, kto wejdzie nam w drogę.
Atreusie. Chodź.
Co? Dokąd?
To bez znaczenia.
Dokąd idziesz?
To koniec.
Nie uciekniesz przed tym, Kratosie. Odyn nie spocznie, póki go nie powstrzymamy. Potrzebujemy cię!
Ojcze, gdzie idziemy?
Do domu.
Ojcze, możemy? Ja chciałbym zapolować.
Ruszaj przodem.
Możesz na nas liczyć, Atreusie.
Co tropimy?
Jelenia.
Którędy mamy iść?
Pójdziemy w stronę jeleni.
Porozmawiamy o tym, co się stało.
Chyba coś słyszałem. Tędy.
Daj mu trochę przestrzeni.
Tutaj. Ślady. Prowadzą w tę stronę.
Atreusie, przemoc nas zmienia. To, że czujesz jej skutki, nie czyni cię słabym.
Z pewnością wszyscy je czujemy.
Idziemy w dobrą stronę. Widzę tam połamane gałęzie. Chodź. To wszystko wciąż do mnie wraca. Nóż. Brok. Twarz Sindriego.
Synu.
Oto i jest.
Łokieć w górze. Celność ponad szybkość. Czemu? Teraz ucieka.
Tak jak i my.
Ja nie rozumiem.
Ranne zwierzę, które krwawi, musi przestać, bo umrze. My krwawimy, a to nas rozprasza.
To moja wina.
Nie. Nie.
Znajdź mi Sindriego. Chyba mam pomysł, gdzie może być.
Prowadź.
Możemy pojechać saniami? Muszę się zastanowić, co mu powiedzieć.
Pewnie.
Gdziekolwiek spojrzę, przypominam sobie o swoich błędach.
Nasze działania mają konsekwencje. Pamiętanie o nich nie jest karą.
Powiedzmy. Gdybym tylko...
Wykrył podstęp, którego ofiarą wszyscy padliśmy. Powstrzymał atak, którego nie mogłeś przewidzieć. To błędne myślenie, Atreusie.
Ojciec ma rację. Nawet bogowie nie kontrolują wszystkiego.
Swana, Speki.
Chodź.
Wszystko gotowe do drogi. Świątynia Tyra. Tam jedziemy. Mimirze, nie dałoby się jakoś wskrzesić Broka? Sindri już raz to zrobił, więc może moglibyśmy to powtórzyć.
Obawiam się, że nie, chłopcze. Kiedy dusza taka jak Broka, czyli bez fylgia, bez celu, opuści cielesną powłokę, to nie może dostać się do jeziora dusz. Nie jest po prostu martwy. Odebrano mu zaświaty. Nie ma czego wskrzeszać.
Naprawdę odszedł.
Atreusie, jeśli dałoby się coś zrobić, to już byśmy to zrobili.
Wiem. Głupio z mojej strony, że się łudziłem. Tęsknię za czasami, kiedy jezioro było jeziorem. Chciałbym wsiąść na łódź i stąd odpłynąć. Uciec od wszystkiego.
Nie uciekniesz od swoich błędów. Nie sposób ich zapomnieć. Próbowałem.
Ano, pójdą za tobą na kraniec światów, braciszku.
Jeśli chcesz stąd odpłynąć, wybierz konkretny cel.
Dźwig na końcu mostu powinien nadal działać. Zabierze nas do świątyni.
Atreusie, skąd pewność, że Sindri tu będzie?
To tu się znów spotkali. Spaja się na nowo coś, co pękło. Będzie tu. Sindri. Sindri, ja... Tak mi przykro, my...
Nie. Nie chcę tego słyszeć. Nawet nie wiesz, co to znaczy.
Nie darujemy tego Odynowi.
Temu, którego zaprosiliście pod mój dach!
Wszystkich nas zwiódł.
O, ale niektórzy dali się zwieść bardziej. Czyż nie? Oddałem wam wszystko. Mój talent, przyjaźń, mój dom, sekrety, bogactwa, a wam było mało. I co mi zostało? Straciłem rodzinę. Jest ci przykro? No to przypatrz się mnie.
Co możemy zrobić?
My? Z nami koniec. Masz przeżyć ty. Bez względu na cenę. Pytasz się, co zrobić? Zejdź mi kurwa wreszcie z oczu!
Chodź, chłopcze. Zostaw go. Musi być sam.
To my nie byliśmy jak rodzina?
Byliśmy.
Nie da się już tego naprawić, prawda?
Nie, ale z pewnością poczuje się lepiej, gdy Odyna dosięgnie sprawiedliwość.
Sprawiedliwość? Nie o sprawiedliwość nam chodzi. Chcemy zemsty. Wszystkie moje ścieżki prowadzą do zemsty.
Tylko to nam zostało.
Musimy wrócić do Frei.
Kiedy wrócimy, to naprawdę czeka nas wojna.
Tak. Nie ma już odwrotu.